Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj taki temat się zrodził, że łańcuch kupiłem dwie takie sztuki. Proszę bardzo, cena dosyć okazyjna, 250. No i wymyśliłem, że będzie na to drugie koło. Jedynie co, zrobimy przeróbkę, bo jest trochę za wąski. I wyciągniemy tutaj tą poprzeczkę i poszerzymy go o te dwa i będzie pasował jak ulał na koło od 40. Tutaj wystarczy tylko rozgiąć te łańcuszki i powinno pójść dość gładko. No i takim sposobem z dwóch łańcuchów zrobił się jeden szeroki. Tutaj mamy łączenie na środku, widać. Szerokość około 62 cm wyszła, więc podobnie jak tamten, który już jest. No i trzeba go będzie domierzyć już dokoła i zobaczymy, jak się będzie zachowywało. Tutaj mamy narzędzia zbrodni, młotek, szpic, jeszcze drugi młotek i daliśmy radę. Dzisiaj dalsza część przygód z łańcuchem. Zmontowany już jest cały. Prawie wyszedł tyle, co miało być. Tutaj dosztukowany jest jakieś 30-40 cm. Dość dużo tych poprzeczek jest, fajnie się sprawuje. I już teraz mamy komplet na oba koła. Ten trochę rzadszy jest, ale ważne, że już jakieś są. Zawsze to lepiej jednak ciągnąć. Koszt 250 zakup tych dwóch łańcuchów był. Trochę swojego materiału niedużo, tyle co swoja praca, więc można powiedzieć niedużo. Za 370 chyba najtańszy widziałem i to na grubych oczkach, więc to takie nie jakieś specjalne, a już takie właśnie lepsze, no to są o wiele droższe, więc tutaj można powiedzieć koszt minimalny. A tu jeszcze ładnie widać poprzeczki, tu widać łączenie i cała nasza 40. Odwilż idzie, trzeba czekać na dalsze odśnieżanie.